Chciałem ci zadać jedno pytanie, zanim ruszymy, zanim zaczniesz zmieniać biegi. Powiedz mi się mi, co w życiu jest najważniejsze? Na twój, na twój młody y, rozum teraz, na, na, na tą chwilę. Co jest najważniejsze dla ciebie?
Rzucę ten bit do mojego folderu, teraz już wiesz, o czym mówię, skurwielu. Hmm? Fajne?
Yeah, I'm in the race. Captain looking out space. We not here for playing games. Don't care what the ops say.
Strzelam kabanosy. Polskie kabanosy. W sumie nie wiem, czy polskie. Pork kabanossi. Made in Poland to chyba polskie. Pakowane w Anglii. To ja mam do was pytanie. Rozkminy generalnie mam takie ostatnio. Powiem wam tak szczerze. Ile człowiek może siebie sprzedać za pieniądze? Jakie są granice ludzkiej godności? Co człowiek zrobi dla pieniędzy i ile tych pieniędzy musi być, żeby porzucił swoje zasady? Tak sobie ostatnio myślałem. A czemu o tym myślę? To ja wam powiem. Patrzcie, ostatnio mam papieros, mam nadzieję, że naprawdę palenie rzucę teraz. Nie, że rzucę bezpieczne miejsce, żeby podnieść, tylko rzucę, bo już te rumuńskie Marlboro mi bokiem wychodzą i na płuca mi siada. Już miałem takie fajne płuca oczyszczone. No nic. Wiecie czy nie wiecie, jak, jak, jakiś czas temu mówiłem tak zagadkowo o czymś, o czym zawsze, że tak powiem, że tak powiem, marzyłem, chciałem to zrobić, chciałem <clears throat> po prostu zrobić trochę hajsu, wyjść z takiej rutyny życiowej, żeby coś się działo, taka przygoda, a mówię o, tu o tych, o tych walkach takich. E, powiem wam tak, wiem coś, wiem jak działają te wszystkie mm, te wszystkie freakowe gale M M A, jak to wszystko działa. Muszę wam powiedzieć, pewnie o tym wiecie, no większość wie, ale część pewnie nie wie, że tak naprawdę te konflikty są sztuczne i tak naprawdę te konflikty są dopiero zaczynane po podpisaniu kontraktu. Obie, obie, obie strony się godzą na to, że zaczynają siebie obrażać, zaczepiać. To wszystko jest teoretycznie wulgarne, chamskie i jesteś w szoku, że to słyszysz, ale tak naprawdę to wszystko jest przewidziane. Także tak naprawdę te osoby nie mają do siebie tak naprawdę żalu, bo to wszystko jest dogadane, podpisane i między nimi. A skąd o tym wiem?
Już teraz mogę o tym mówić, znaczy nie mogę, też nie powiem wam tego, co, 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 co wiem i w ogóle, bo pewne rzeczy się też nie mówi, ale skąd o tym wiem, bo wiem, bo... No bo jak wiecie, kogoś tam zaczepiałem w sieci jakiś czas temu, długo to trwało i tak naprawdę generalnie ktoś się do mnie odezwał i miałem taką propozycję. Nawet miałem już, byłem tyle podpisania kontraktu, ale musiałem zrobić kilka rzeczy. Część zrobiłem, część właśnie nie zrobiłem. Wbrew sobie. Według pewnego scenariusza, który został mi dany, narzucony, musiałem to robić. Ale robiłem to, zrobiłem to raz, dwa. Wiecie czy nie wiecie komu. Nie będę teraz tych osób promował, ani o nich mówił, bo zaraz będą znowuż przywary do mnie, że znowu się wbijam na czyich plecach. Ale powiem wam szczerze, że te osoby, które mówiłem, na te osoby zaczepiałem, powiedzmy je jakoś tam, to ja tak naprawdę czuję i, i, i myślę tylko, że nie wszystko, co się czuje i myśli, powinno się mówić w sieci. Tak naprawdę. I wiem, jak to teraz działa. Największe wybicie się takich youtuberów, powiedzmy, bez tematu takiego stricte, no nie wiem, samochody, moda, duchowieństwo, muzyka, takie tematy, które nie mają tak naprawdę takiego kontentu duchowego, kształcącego, uczącego, tylko mówią o sobie, otwierają się, czyli stosują taki jakby self-exhibicjonizm, czyli roznegliżowują się, mówiąc do kamery, pokazują część siebie, są narażone na, na, na hejt. A hejt! Hejt to jest paliwo właśnie. Jeżeli chodzi o rozwój kanału, hejt to jest paliwo, bo jak wiecie, ludzie bardziej wolą się wyładować na kimś, niż go pochwalić. I tak też było w moim przypadku. I wiem, że gdy się mówi o kimś znanym mniej lub bardziej, przez kogoś takiego jak, jak ja na przykład, mniej lub bardziej nieznanego, to hejt jest automatycznie, przychodzi do ciebie i kanał, algorytm tego nie czyta jako hejt, algorytm czyta to jako komentarz. Tylko ty później sobie wybierasz, co tam hejt, czy nie, kogo skasować, kogo wyrzucić. Ale tak naprawdę Tak to właśnie wygląda, że hejt napędza kanał i hejt, dzięki hejtowi ludzie zarabiają. Mówię o tym kanale, no na przykład, który prowadzi typek, co czasami do Afryki jedzie, jakieś, leci, jak jest ciepło. Mówię o tym kanale, który w Anglii typek szuka pracy wiecznie i też zarabia na hejcie. Tak te kanały właśnie powstają i też się da właśnie wpędzić w taki ślepy róg, ale się wycofałem. Raz, że nie mogę też, bo mam te oczy słabe, się okazało. Dwa, miałem zrobić jeszcze rzeczy, któreś z kolei jeszcze inne, których nawet nie było w kontrakcie, żeby ten kontrakt podpisać. Więc chciałbym wam tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi o te friki, to nie chodzi o tak naprawdę. Wiem, że wiecie, ale mówię o tym, tych, tym co nie wiedzą. Że to nie chodzi o te, to, ta, ta, wal, ta walka, ta gala, to na końcu to jest wszystko, tylko to jest podliczanie pieniędzy. Wszystko się rozgrywa przed galą. Dlatego szanuję Marcina tego Najmana tak naprawdę. To jest dobry komik, inteligentny, umie zarobić, umie o siebie zadbać. Ja nie wszystkich tych takich fighterów podziwiam, bo raz, że mają grubą skórę, ja takiej nie mam. No a dwa, no właśnie, robią coś, pewnie większość wbrew swojemu sumieniu, wbrew sobie, ale chodzi o pieniądze. Także ja też mam do was pytanie, co wy myślicie o takich rzeczach? Za ile, ile się można posunąć, do jakich granic można się posunąć, żeby zarobić pieniądze? Czy pewnych rzeczy nie powinno się poruszać? Czy po prostu trzeba też wziąć poprawkę na wszystko, bo to jest tylko jakby rola i a pieniądze każdemu się, wiadomo, przydadzą. Powiedzcie, co wy o tym myślicie, też nie chcę się na tym bardziej rozwodzić. Miało być ła! Bardzo było blisko tego ła! Ale nie będzie. Póki co. No chyba by, żeby coś się stało, ale to mówię, napiszcie w komentarzach, ile człowiek jest w stanie zrobić dla pieniędzy i czy każdy ma swoją cenę i czy warto czasami się poświęcić, zrobić coś głupiego kosztem zaoszczędzonego czasu, która jest praca ciężka, można mieć szybciej, łatwiej coś na raz, ale mówię, kosztem tego właśnie, o czym mówiłem. Pozdrawiam Was serdecznie, czule, zostawcie jakiś komentarz, podzielcie się swoimi myślami, nie bójcie się, piszcie w komentarzach. A na końcu taka a, o, rymowanka tak mi przyszło w pracy do tego, do głowy i stwierdziłem, że szybko wsiądę do samochodu i nagram. Tyle mnie pozdrawiam serdecznie, czule, Broda U K.
Oni piją, pierdzą i ćpają, pieniądze się ich dupy nie trzymają, a w domach przed klawiaturami zostawiają komentarze obleśnymi paluchami. Nie słuchaj ich, po, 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 po to. Padniesz to samo, co oni w błoto.
Don't come outside if you scared. On top, got stuck, got bread. Whole time took the pledge. Don't quit, don't switch, no fades. Know what I came in for. Ain't changing my course, I can't. Ain't taking no shorts on God. Ain't leave it to everything head. Who you think you is? She said, boy, who believe in this? I don't see you in foreign whips. Don't know who you be leaving with. Last week my car couldn't swipe. Last month they turned off all the lights. Last year I made a sacrifice, so I can't take no bad advice. I don't need you to understand. I don't need you to hold my hand. I don't need cosigns, cause the whole time had my own mind and my old lines to the current one. On my first number like I'm turning one. I might call you back from the burner one. A success story, I've been turning one. Might not look like it, but it's plenty action. Might change the whole nation, left a key hanging like Janet Jackson. Never give up on reaching, long as I keep the passion. Never share dreams with sleepers, some things they can't imagine.
Don't come outside if you scared.
On top, got stuck, got bread. Whole time took the pledge. Don't quit, don't switch, no fades. Know what I came in for. Ain't changing my course, I can't. Ain't taking no shorts on God. Ain't leave it to everything head. You know the flavor, yeah, we back on this, huh? A massive shift, huh? And past the point you glad to get, huh? I stacked the chips on so many rings, I think my fist numb to match the wrist, huh? At Nipsey Hussle, passive income. I pay my dues up, embrace my fate and lace my shoes up. The day she choose up might be the day I change the rules up. I'm taxing extra for the time I spent surviving too much. Still call it Vuve, but now I know we pouring Vuve up. The roses Martine, ah. <laughs> All right, cool, cool.
Jesteś w szoku lekkim. Ale nie masz tremy. Chciałem ci zadać jedno pytanie, zanim ruszymy, zanim zaczniesz zmieniać biegi. Powiedz mi się mi, co w życiu jest najważniejsze? Na twój, na twój młody y, rozum teraz, na, na, na tą chwilę. Co jest najważniejsze dla ciebie? Jak myślisz, co jest najważniejsze, no, w życiu?
Mm. Family.
Harmony what? Harmony.
Family.
Family. Tak. No dokładnie tak. No. Bo ja myślę, że powiesz zdrowie. Ale family, family. Family jest najważniejsze. A, a pieniądze są potrzebne w życiu? Nie?
Sometimes.
Są, nie? Ale, czy, ale czy nie, nie są widocznie najbardziej potrzebne, bo powiedziałeś family.
No właśnie. A jakbyś... A chciałbyś Misiek mieć na przykład dostać od kogoś one hundred, one hundred, one hundred billion dollars tomorrow? Albo pounds? Chciałbyś dostać? Ktoś by ci dał. Albo sto milionów dolarów.
Mm.
Nie? Czemu? Jakby ktoś ci dał, tak po prostu.
I'm a kid, I can't.
Co?
I'm a kid.
Ale tak zakładając, tak teoretycznie. Theoretically.
A little bit.
Jak ktoś ci dał, bo miałem ci zadać pytanie, jak ktoś ci miał dać teraz sto milionów dolarów, nie?
Mm-hmm.
Ale nie za darmo.
Oh.
Za zdrowie albo za familię, to nie. Bo już powiedziałem wcześniej, że familia jest najważniejsza. Dobra, to mi się zasłużyłeś sobie na to, żeby teraz jechać tym. Czekaj. Dobra, jedynka. Bardzo ładnie, dobra. Czy puszczę ręczny? Niech, niech pojedzie. Jeszcze nie. Dwójka. Bardzo ładnie. Jedynka. Jedynka. Dwójka. Neutralny. Dobra, przeszedł sam kanał. Dziękuję za uwagę. B.